Szanowni Państwo, proszę o powstanie i uczczenie minutą ciszy wszystkie osoby, które na przestrzeni dwudziestu pięciu lat związane były z samorządem powiatowym, a których nie ma już z nami. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dostojni goście, w imieniu własnym, w imieniu Pani Przewodniczącej Rady Powiatu Kępińskiego, w imieniu Zarządu Powiatu Kępińskiego oraz radnych Rady Powiatu Kępińskiego pragnę powitać wszystkich Państwa zgodnie z pełnionymi funkcjami, tytułami i honorami. Proszę pozwolić, że wyrażę słowa uznania dla wszystkich tu zebranych, a w szczególności dla tych, którzy pracowali, tworzyli i tworzą powiat kępiński. Chciałbym wyrazić także słowa podziękowania za możliwość wspólnego celebrowania dwudziestopięciolecia Powiatu Kępińskiego. Wspólnie dzisiaj świętujemy dwudziestą piątą rocznicę powstania na samorządowej mapie Polski Powiatu Kępińskiego. Dzisiaj powiat kępiński tworzy wspólnotę siedmiu wspaniałych gmin. Gminy Baranów, Bralin, Kępno, Łęka Opatowska, Perzów, Rychtal i Trzcinica. Wspaniałych, a jakże różnych od siebie, ale mimo tych różnic potrafiące stanowić jednolitą, spójną, wyróżniającą się na tle województwa i naszego regionu wspólnotę powiatową. Szanowni Państwo, ta rocznica jest okazją do przypomnienia, po co w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym zostały powołane do życia powiaty. Jaka była rola powiatu przy wprowadzaniu trójstopniowego podziału państwa i czy w perspektywie czasu daliśmy stawianym nam wyzwaniom radę.
Po tych dwudziestu pięciu latach funkcjonowania z całą odpowiedzialnością potwierdzam, że powiaty w Polsce stanowią istotną rolę, są ważnym ogniwem łączącym samorządy gminne z samorządem wojewódzkim. Od samego początku powiaty mają znaczny wpływ na kształt administracji publicznej i jej rozwój. Rozwój zarówno społeczny, jak i gospodarczy. Od samego początku na powiaty nałożono wiele zadań. Zadań, za którymi niestety nie podążały finanse. Katalog zadań powiatu ma charakter zamknięty i obejmuje szereg zadań publicznych o charakterze ponadgminnym. Między innymi w zakresie edukacji publicznej, promocji ochrony zdrowia, pomocy społecznej, pol-, polityki prorodzinnej, wspierania osób niepełnosprawnych, geodezji, kartografii i katastru, administracji architektoniczno-budowlanej i wielu, wielu innych. W tym miejscu zgodzę się ze stwierdzeniem, że wszystkie kompetencje przyznane naszym samorządom, zarówno powiatowym, jak i gminnym, są realizowane i wykonywane zdecydowanie lepiej od władz centralnych. A dlaczego? Bo jesteśmy bliżej ludzi. Odpowiadamy lepiej na oczekiwania obywateli. Mimo że samorządy powiatowe mają krótszą historię niż samorządy gminne, dużo szybciej musiały zaadaptować się do zaistniałych warunków. Pierwsze lata funkcjonowania powiatu to niełatwe początki. To przede wszystkim brak wystarczających środków finansowych pozwalających realizować najpilniejsze potrzeby oraz liczne zmiany ustawowe wymuszające konieczność szybkiego i sprawnego ich wdrażania. Mimo że początki tworzenia powiatów i jego struktur były trudne, to wspomnienia pracowników, którzy związani są ze starostwem od samego początku, od pierwszych dni są bardzo pozytywne. I każdy te czasy wspomina z rozrzewnieniem. Dzisiaj trudno jest nam sobie wyobrazić taki stan rzeczy, ale początki faktycznie były niełatwe. W mojej ocenie i zapewne w ocenie państwa, jako samorząd powiatowy stanęliśmy na wysokości zadania. Dzisiaj jesteśmy powiatem nowoczesnym, idącym z duchem czasu, ale pamiętającym także o tradycjach, czego dowodem są między innymi organizowane corocznie przez powiat kępiński obchody Narodowego Święta Niepodległości. Z każdą kolejną rocznicą rozwijamy formułę obchodów, starając się, by łączyć ideę patriotyzmu z różnorodnymi, innowacyjnymi formami przekazu.
W tym roku odsłoniliśmy, szanowni państwo, mural. Powiat kępiński od początku istnienia, od pierwszej kadencji starał się jak najwięcej realizować oczekiwań mieszkańców. Oczywiście na miarę możliwości finansowych, ale także w ramach nałożonych na cza-, na nas kompetencji. W tym miejscu należy podkreślić fakt, że dużym wzmocnieniem dla powiatów i nie tylko był moment wstąpienia Polski do struktur Unii Europejskiej oraz możliwość korzystania z jej programów. Jestem dumny, że samorząd powiatu kępińskiego przez te dwadzieścia pięć lat potrafił zbudować wspólnotę z tworzącymi go gminami. Wspólnotę, która chce ze sobą współpracować na wielu płaszczyznach życia publicznego i zawsze z myślą o naszych mieszkańcach. W tym miejscu należą się podziękowania także zarządom województwa wielkopolskiego, wszystkim włodarzom, pracownikom samorządowym szczebla gminnego wszystkich kadencji za te dwadzieścia pięć lat współpracy. Dobitnym przykładem, jak wiele można zrobić działając wspólnie, jest rozwój infrastruktury ochrony zdrowia w naszym powiecie. Dzięki wzajemnemu zrozumieniu udało nam się wspólnie powiatowi, razem z gminami współtworzącymi powiat, doprowadzić do przebudowy trzech oddziałów szpitalnych oraz tak długo oczekiwanej rozbudowy oddziału zamiejscowego S P Z O S w Grębaninie. Przykładów dobrej współpracy jest zdecydowanie więcej, od choćby w zakresie udziału gminy w kosztach inwestycji drogowych. Dziękuję. Powiat kępiński pozyskał również środki w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, dla którego operatorem jest Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. To środki na przebudowę między innymi drogi powiatowej Krążkowy Mikorzyn, cyfryzacja usług geodezyjnych czy termomodernizacja obiektów stanowiących własność powiatu. Akurat realizujemy też ten projekt. Z tego źródła finansowania udało się również w dobie pandemii zakupić ponad sto laptopów wspierających zdalną edukację. Współpracujemy, pozyskując środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej czy środków samorządu województwa wielkopolskiego w ramach między innymi programów profilaktycznych. Obejrzycie Państwo również zdjęcia, film z tych właśnie działań. To fajne rzeczy.
Na przestrzeni minionych dwudziestu pięciu lat winny jestem podziękowania parlamentarzystom i przedstawicielom władz państwowych za wsparcie wielu inwestycji powiatowych zrealizowanych i realizowanych, Szanowni Państwo, przy pomocy programów rządowych. Tu ponownie przywołam szereg inwestycji realizowanych w obszarze ochrony zdrowia. To dotacje celowe przyznane między innymi na modernizację pracowni radiologicznej, budowę bloku operacyjnego, zakup karetek, czy realizację rozbudowy oddziału rehabilitacyjno-leczniczego w Grębaninie. To środki przyznane powiatowi kępińskiemu w odpowiedzi na złożone wnioski w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a wcześniej Funduszu Dróg Samorządowych, widoczne w różnych częściach powiatu. Droga łącząca Zbyczynę i Drożki, ulica Osińska i jej dalszy ciąg prowadzący przez Osiny, ulica Dworcowa, Wieluńska w Kępnie, droga powiatowa od Świby aż do Opatowa, droga powiatowa łącząca Baranów i Jankowy, droga powiatowa na odcinku Laski-Trzcinica, droga powiatowa od Myjomic do Kierzna. To wszystko przykłady właśnie tych realizacji. To również środki w ramach programu Polski Ład. Już zrealizowana inwestycja w Michowicach, liczy nakładki asfaltowe, to obecnie prowadzone zadania w szkołach, również w samodzielnym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Kępnie, czy już niedługo w Domu Pomocy Społecznej. Szanowni Państwo, pragnę wspomnieć i podziękować pracownikom Starostwa Powiatowego w Kępnie i poszczególnych jednostek, którzy sumiennie wypełniali i wypełniają swoje obowiązki. Bez tych ludzi żaden z organów, czy to zarząd, czy Rada Powiatu, nie mogłyby sprawnie funkcjonować. Za służbę dla mieszkańców powiatu kępińskiego i wkład w jego sprawne funkcjonowanie serdecznie dziękuję. Rozwój powiatu kępińskiego to również potencjał przedsiębiorców, organizacji społecznych. Dynamiczny rozwój powiatu to efekt determinacji i zaangażowania, które mocno wpisane są w naszą wielkopolską naturę. Dlatego wszystkim przedsiębiorcom i organizacjom pozarządowym za ich ogromny wkład w rozwój gospodarczy i społeczny powiatu kępińskiego składam serdeczne podziękowania i wyrazy uznania. Dziękuję. Czas jubileuszu dwudziestopięciolecia powiatu kępińskiego jest także doskonałą okazją do podziękowania wszystkim mieszkańcom za udzielone zaufanie i życzliwość, których niezmiennie doświadczają przedstawiciele i pracownicy naszego powiatu. Państwa satysfakcja jest naszym celem i najmilszą, Szanowni Państwo, nagrodą.
Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego świętowania. Dziękuję bardzo.